Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z serii Darmowe skiny do C S G O. Jest to już trzeci odcinek z trzecią stronką. Dobrze, więc dzisiaj chciałem wam pokazać stronkę y, z ruletką, podobną do C S G O Double'a i C S G O Vodka. Y, tylko to jest stronka, gdzie jest y, ruletka, a tam była ruletka na y, czerwone, y, y, czarne i zielone. Tu jest ruletka na podwojenia, potrojenia i takie tam. Mamy trzy typy ruletek, yy, gdzie jest od zera do razy trzy podwojenia kwoty, gdzie jest od zera do dwa razy podwojenia kwoty, czyli tutaj jest zero, dwa, zero, dwa. I najlepsza ruletka, gdzie prawie zawsze wypada zero, jest to ruletka do, yy, minu, yy, od zera do, do, do razy dziesięć. Czyli płacimy jeden, dostaniemy, jak wylosuje nam się dziesięć razy, dostaniemy dziesięć. To jest już lepsza ruletka, bo można tu dużo wpłacić. Ja już, ja tu wpłaciłem, jak pierwszy raz grałem na tej stronie, wpłaciłem sobie jakieś tam skiny, chyba za pięć euro. Yy, wygrałem, po czym z tego na drugi dzień wprowadzili tą, yy, te typy ruletek, więc zagrałem sobie na tej. Postanowiłem, że tak będę robił za zero, dopóki nie wypadnie mi jakiś lepszy. Na przykład teraz. I teraz, y, tak jak mi się wydaje, powinno wypaść coś lepszego. Zobaczmy. Widzicie, wypadło to samo. Więc tutaj jest tak, że wypada ci gówno przez parę rund, a później wypada ci coś dobrego i na drugi bet można postawić coś do, y, już więcej y, punktów i masz, y, i ma się już szansę, że się wygra. Na pewno to na, na tej pierwszej działało ruletce. Nie wiem, jak to jest na tej i na tej, na zielonej i na tej czerwonej, bo tutaj po prostu tego jeszcze nie testowałem. Dobra, więc wchodząc na stronę, możecie kliknąć Free Coins i wziąć, i wziąć sobie pięćset coinsów. Tutaj piszę, że można wziąć. Kodem, kodem Polak dostajecie pięćset coinsów. Sorry, kodem MANULOO dostajecie parę coinsów. Oczywiście wszystko będzie w opisie. Możecie tu dać skiny sto, sto coinsów, czyli to dziesięć centów. Możecie zdepozować, zdepo, no możecie oddać stronce skiny za punkty lub za punkty wziąć sobie skiny do swojego ekwipunku. Widzicie, są tu skiny po czterdzieści euro, po dwadzieścia euro. No, ja już sobie wypłaciłem raz tego front, no tego akacza nowego i jakiś kluczyk tam. Chyba do chroma jedynek.
No i git. I to by było wszystko. Ja się z wami żegnam. Zachęcam do subskrybowania, łapkowania i wchodzenia na tę stronę, bo można łatwo zarobić, nie tracąc pieniędzy. No to na